Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich w czwartek 29 kwietnia. Dzisiaj posłuchajmy Ewangelii według świętego Mateusza, 11 rozdział, wersety od 25 do 30. Wtedy to Jeszua powiedział: Dziękuję Ci, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że ukryłeś te rzeczy przed błyskotliwymi i wykształconymi, a objawiłeś je prostym ludziom. Tak, Ojcze, dziękuję Ci, że tak Ci się właśnie spodobało. Mój Ojciec przekazał wszystko mnie. Doprawdy, nikt w pełni nie zna Syna, tylko Ojciec, i nikt w pełni nie zna Ojca, tylko Syn, oraz ci, którym Syn zechce go objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy się mozolicie i jesteście obciążeni, a dam wam wytchnienie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny w sercu, a znajdziecie odpoczynek dla waszych dusz. Bo moje jarzmo jest nieuciążliwe, a moje brzemię lekkie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, Pan Jezus dzisiaj mówi, modląc się właściwie do Ojca, a Mateusz zanotował te słowa. Dziękuję Ci, Ojcze, dziękuję Ci za to, że te rzeczy ukryłeś przed błyskotliwymi i wykształconymi, takich tutaj użył słów Mateusz, błyskotliwymi i wykształconymi, a objawiłeś je prostym ludziom. Ewangelię można pojąć tylko duchowo i na niewiele się zda czasem błyskotliwość czy wykształcenie. Spotkałem wielu ludzi, którzy byli wykształceni po zęby, można by tak powiedzieć, a odrzucali Ewangelię, dlatego że nie przyjęli jej sercem. I spotkałem też wielu ludzi też wykształconych, którzy przyjęli Jezusa, ale spotkałem też niewykształconych, którzy przyjęli Jezusa całym sercem. Choć najbardziej dla mnie zawsze w tych różnych sytuacjach przemawiają dzieci. Jeśli byśmy chcieli przyłożyć właśnie te słowa, że objawiłeś je prostym ludziom, niewykształconym, niebłyskotliwym, to myślę, że tutaj ta kategoria dzieci jest jakoś chyba najbardziej pasująca do tego, co Jezus mówi, że objawiłeś te rzeczy. Dzieci często z prostotą serca mówią o Jezusie, mówią o Maryi, mówią o Ojcu, mówią o aniołach. One w to po prostu wierzą.
Dobrze by mieć takie serce dziecka, by mieć takie serce, jak dziecko ma wobec swoich rodziców, do których przychodzi wtedy, kiedy jest mu ciężko, kiedy jest mu źle, kiedy płacze, kiedy jest smutny. Dzisiaj Jezus nas do tego zaprasza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, przyjdźcie do mnie, do Boga, którzy jesteście, my to znamy, jesteście utrudzeni i obciążeni, a tutaj zostało przetłumaczone w tym wydaniu Pisma, którzy się mozolicie i jesteście obciążeni, a ja dam wam wytchnienie. Miejmy serce dziecka, prostego serca i przychodźmy do Jezusa, bo On chce nas umocnić i chce dać nam wytchnienie. Niech ten dzień upływa nam w takim zaufaniu i odpoczynku przy Panu Bogu. Do zobaczenia, oczywiście, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.